Dobra, jesteśmy na oficjalnym uruchomieniu. Pogoda jest nietęga, więc słońca mało co, ale produkcja prawie 7 kW. Przed chwilą mieliśmy 7. Instalacja jest 50 kW, także brak słońca, ale coś jest, nawet jakiś lekki deszczyk się zanosi. Zabezpieczenie AC, zabezpieczenie AC, oczywiście tutaj z wkładkami bezpiecznikowymi. Tak to wygląda. 35 metrów długości. Przyłącze elektryczne, główny wyłącznik rozdzielni, główny wyłącznik fotowoltaiki, można powiedzieć. Bezpieczeństwa. W razie coś, młoteczek, zbijemy szybkę, rozłącznik wyskoczy. Napięcie nie jest podawane na falownik, falownik się wyłączy, nie obciąża panele, więc prąd przez układy paneli nie płynie. A realizatorem zlecenia jest Energia MC Kwadrat Szczecin.